Miałam świetny rok. Robię to, co kocham, rozwijam się, żyję z tego, a Wy piszecie mi, że moje materiały są dla Was pomocne i przydatne. I wiecie co? Jest nas milion! I razem tworzymy pierwszy kanał na polskim YouTubie prowadzony przez kobietę z milionem subskrypcji. I jest to historyczna chwila. I musicie o tym wiedzieć, bo tworzymy ją razem. Jesteśmy tu razem. A jak jesteśmy razem, to chcę, żebyśmy świętowali razem, a nie ma lepszego momentu niż teraz, bo pierwszy milion jest tylko raz. Konkurs to łatwa sprawa do zorganizowania. Zresztą jeśli chcecie w takim wziąć udział, to zapraszam na Insta, bo tam z okazji miliona na Insta zrobiłam makijażowy konkurs. Jest całkiem zacny. Ale tutaj chcę, żeby było na maksa wyjątkowo, bo wiem, że bez waszego wsparcia i zaufania nie byłoby mnie tutaj. Więc ten film chcę dedykować byciu wdzięcznym i pozytywnym emocjom. Ja dziękuję Wam, a Wy napiszcie w komentarzu pod tym filmem, kto jest dla Was ważny, dzięki komu się rozwijacie, kto Was uskrzydla i komu tak dużo zawdzięczacie. I każdy komentarz to złotówka ode mnie na Dom Dziecka w Elblągu, bo z Elbląga pochodzę i tego nigdy nie zapomnę. I mam nadzieję, że dobijemy do aż dziesięciu tysięcy komentarzy, bo tyle jestem w stanie przeznaczyć właśnie na ten cel. To był dla mnie świetny rok, a dobrocią trzeba się dzielić. I chcę, żeby to też przysporzyło trochę radości innym, po prostu. Bo żaden sukces nie jest jednoosobowy i teraz to rozumiem lepiej niż kiedykolwiek. I dziękuję Wam po raz kolejny i wiecie co? Myślę, że nie ostatni.